Agnieszka Opolska, pisarka z Ostrowca Świętokrzyskiego. Ukończyła socjologię na Uniwersytecie Jagiellońskim. Podczas studiów próbowała swoich sił w charakterze animatorki kultury. Przez ponad 12 lat związana była z regionem tarnowskim, gdzie włączała się w pracę lokalnych instytucji i stowarzyszeń, działając na rzecz dzieci i młodzieży. Po studiach wyjechała za granicę. We Francji pracowała m.in. jako wolontariusz z bezdomnymi. W listopadzie 2015 roku otrzymała nagrodę za literacki debiut roku.
Anna May to była taka moja książka, którą pisałam po pracy, więc to były robocze godziny po roboczych godzinach. I absolutnie nie. To było hobby, które było mi potrzebne, żeby rozładować jakieś takie moje aspiracje artystyczne. A w momencie, w którym książkę wysłałam na konkurs, to całkowicie zapomniałam wręcz o tym, że ten konkurs był. Więc w momencie, w którym otrzymałam tą informację, że moja książka jest w tej pierwszej dziesiątce książek nagrodzona, czy takich do nagrody, to byłam wręcz zszokowana.
Obecnie powieściopisarka wraz z rodziną przebywa w Wielkiej Brytanii, prowadzi własne przedszkole. W wolnych chwilach maluje i pisze, tworzy literacką fikcję, ale inspirowaną rzeczywistością.
Każdy artysta, znaczy może nie mogę powiedzieć każdy, ale ja na pewno i wydaje mi się, że większość artystów zawsze ma taki pierwowzór gdzieś w głowie, więc jeżeli siadam do pisania, to zawsze jakieś historie, które gdzieś tam się w moim życiu wydarzyły, przetwarzam je przez taki artystyczny, przez tą sztukę, więc tak, to jest jakby życie, które pisze te książki, a artysta może kreatywnie ją przetworzyć.
Agnieszka Opolska pisze książki sensacyjne, kryminały, literaturę obyczajową, romanse i literaturę piękną.
W moich książkach miesza się mnóstwo rzeczy. Na pewno ja jestem taka horrorowa od środka, w sensie lubię taką ciemną literaturę, lubię taką noir, film noir, więc na przykład dużo takiego mroku czai się w moich książkach, więc wydaje mi się, że to jest taki dramat noir czasami, ale to nie wszystkie książki takie są.
Ale jak mówi autorka, pikanterii w książce dodaje też miłość i rozmowa o relacjach międzyludzkich. Dlatego uważa, że tworzy własny gatunek, który nazywa romantycznym mrokiem z wątkiem obyczajowym. Na spotkaniu autorskim w rodzinnym mieście, w Miejskiej Bibliotece Publicznej, do której przychodziła jako uczennica szkoły podstawowej, Agnieszka Opolska mówiła o sobie i swojej twórczości. Zaskoczona była frekwencją.
Widzę tutaj też część twarzy osób, które znam gdzieś tam, ale część osób przyszło, których nie znam i bardzo się z tego powodu cieszę, Mam aż ochotę przeprowadzić wywiad z tymi osobami, których nie znam, skąd oni się tu wzięli.
Na półkach w Ostrowieckiej Bibliotece książek Agnieszki Opolskiej nie ma, bo wszystkie są u czytelników, a właściwie u czytelniczek, ponieważ to panie częściej sięgają po tę literaturę. Pisarka ma dla nich kolejną książkę.
W szufladzie mam zamkniętą powieść, która ma tytuł Szept i przymierzam się do tego, żeby ją jeszcze raz przeczytać właśnie przed pokazaniem światu.
To będzie książka dla dorosłych, ale równolegle Agnieszka Opolska pisze książkę dla dzieci. To projekt pięcioletni, jak mówi autorka, bardzo dopieszczony, ponieważ ta książka będzie ilustrowana pracami, które ona sama tworzy, łącząc sztukę plastyczną ze sztuką literacką.